Doszło do tego, że gonili żeśmy wszystkich i o wszystko. Tak naprawdę trudniej było dostać mandat za picie wódki, a łatwiej było dostać mandat za brak maseczki. Jest to statystycznie lepiej widziane, nałożenie mandatu niż pouczenie. Bo żeby pouczyć, no to też muszą być do tego przesłanki. Dużo kolegów, dużo razy byli żeśmy upominani o to, aby tych pouczeń było raczej mniej niż więcej. Że zakres naszej reakcji powinien być raczej odwrotny i powinni żeśmy bardziej iść w kierunku nakładania niż pouczania. Pogonie za rowerzystami, pogonie za biegającymi. Ludzie faktycznie postrzegali nas jako łupiących, nie reagujących, tylko łupiących. Zaczęło się już dziać niedobrze i sytuacje nieraz wymknęły się spod kontroli, gdzie dochodziło do szarpanin i przepychanek. Znacie zapewne różne filmy z internetu, gdzie przyjeżdża kilku policjantów do jednej starszej kobiety i nie dają sobie rady. Krótko o maseczkach. Gonitwa maseczkowa. Pamiętacie, jak przyszedł czas pandemii COVID, półtora roku temu, dwa. Czas już tak biegnie, że będzie już ze 2 lata. No i co my robimy? Jak cofnąć się pamięcią do tych powiedzmy 2 lat do tyłu, gdzie te obostrzenia były łączne z lockdownem i zakazem przemieszczania się, wraz z tym, aby chodzić na dworze w założonych maseczkach na buzi, no to już żeśmy przechodzili samych siebie. Pogonie za rowerzystami, pogonie za biegającymi, gonienie ludzi po wałach nad rzeką, no to już wielu kolegów się popisało. Powiem w ten sposób. No zdrowe podejście do tego, rozsądek i zdrowoludzkie zachowania, no one tutaj w pewnym momencie się tak zachwiały, że doszło do tego, że gonili żeśmy wszystkich i o wszystko. Tak naprawdę trudniej było dostać mandat za picie wódki, a łatwiej było dostać mandat za brak maseczki.
To jest wykroczenie i to jest wykroczenie. No tylko, że tu wykroczenie pandemiczne było wtedy hitem, a wykroczenie alkoholowe już zeszło na taki drugi kraniec. No, konflikt interesów duży. Ludzie faktycznie postrzegali nas jako łupiących, nie reagujących, tylko łupiących. Starsze osoby odnosiły się do nas nie z szacunkiem, lecz raczej z taką pogardą. Zaczęło się już dziać niedobrze i sytuacje nieraz wymknęły się spod kontroli, gdzie dochodziło do szarpanin i przepychanek. Znacie zapewne różne filmy z internetu, gdzie przyjeżdża kilku policjantów do jednej starszej kobiety i nie dają sobie rady, a mandat powinien być, albo zrobić wniosek do sądu. Gonitwy za rowerzystami, gonitwy po parkach, gonienie matek prawie w piaskownicy z dziećmi, no był szał. W chwili obecnej te restrykcje zmalały, zostały galerie, sklepy. Nie chodzimy już w maskach na dworze i może całe szczęście, bo dla nas byłby to kolejny etap. Raz, że kwarantanna, dwa, ludzie w maseczkach na dworze. Teraz kwarantanna i maseczki, ale już w obiektach. Więc te maseczki już zostały tak zhierarchizowane, że nieraz to jest ciężko dać pouczenie, no bo ten mandat jest bardziej restrykcyjny z uwagi na raz, że zjawisko o zasięgu pandemicznym, dwa, jest to statystycznie lepiej widziane, nałożenie mandatu niż pouczenie. Bo żeby pouczyć, no to też muszą być do tego przesłanki. Dużo kolegów, dużo razy byli żeśmy upominani o to, aby tych pouczeń było raczej mniej niż więcej. Że zakres naszej reakcji powinien być raczej odwrotny i powinni żeśmy bardziej iść w kierunku nakładania niż pouczania. No i dochodziło do różnych konfliktów na tym polu. Koledzy też nie chcieli w sposób tak agresywny podchodzić do ludzi, do mieszkańców, do swoich tam, no powiedzmy sąsiadów, nawet znajomych, bo zostały zachwiane relacje pomiędzy rozgraniczeniem tego dobrego, co nas otacza, a tego złego, co jest w nienoszeniu maseczek.
Limity, może tych limitów dosłownie nie było, ale nieprzynoszenie wyników było równoznaczne z tym, że jest się nacenzurowanym. A jak się jest nacenzurowanym, no to w inny sposób no, pieniążki obchodzą tego policjanta, który ma mniej niż ci, co mają więcej. W takich sytuacjach najprościej jest skłócić ludzi, doprowadzić do podziałów, doprowadzić do takiego spaczenia obrazu danego policjanta, bo nie nałożył za maseczki, no ale złapał złodzieja. No, złodziej jest bardzo dobry, ale brakuje teraz wykroczeń maseczkowych, więc złodzieja trzeba złapać, ale w zamian tego trzeba teraz podgonić maseczkami i nałożyć za te maseczki na przykład kolejne 3 mandaty. Tak mijająca służba i taka gonitwa za tymi mandatami doprowadziła do wielu sporządzanych wniosków do sądu, które po jakimś czasie niestety zaczęły upadać. Sądy zaczęły podchodzić do tego według swojej niezależności i oceniały zupełnie inaczej daną sytuację niż my na gorąco podczas tego danego wykroczenia, tej danej interwencji. No i znowu się pojawiały problemy, chodzenie do sądów, tłumaczenie dlaczego, co i jak i czemu to zrobiłeś w ten sposób, a nie inny, a wachlarz reakcji jest duży. Później się zmieniły przepisy, weszła ustawa, zmieniły się rozporządzenia. Sądy w ogóle przestały rozpatrywać wnioski, je wszystkie wycofywały i sprawy kończyły się uniewinnieniami, umorzeniami. Więc nasza robota, kilometry, papiery, które zostały zrealizowane, mówiąc kolokwialnie, poszły do kosza. Osoby te nie były za nic karane przez sąd, nie miały nakładanych mandatów. Dostawali tylko informację, że sprawa została zakończona, zmieniły się przepisy i sprawy są rozpatrywane na ich korzyść. I to był koniec. Tych spraw było multum, które były robione i wysyłane do sądów, gdzie osoby nie przyjmowały mandatów, a w zamian żądały skierowania sprawy o ukaranie. No i po jakimś czasie te sprawy, które były kierowane na żądanie, w dużej mierze kończyły się uniewinnieniami przez sąd. Sąd podchodził do tego racjonalnie i na spokojnie. No my żeśmy gonili za tymi wynikami na gorąco tu i teraz. Żeby mieć, żeby przywieźć, żeby pokazać, że coś się dzieje i że jesteśmy w służbie i przywozimy, że nasze przebiegi nie są suche i że nie tylko kwarantanna, ale teraz dodatkowo jeszcze maseczki. I te maseczki No chociaż żeby jednego, chociaż żeby dwóch. A resztę na przykład żeby pouczyć. No bo same pouczenia niestety nie były mile widziane. Dochodziły do spięć z kierownikiem, z szefem. Padały nieraz niemiłe stwierdzenia, opisy danych służb i co się o nich sądzi. My żeśmy mieli swoje zdanie i każdy z nas ma swój rozum i też się chce zachować względem osoby w mieście, gdzie się pracuje i mieszka, pomimo to, że miasto jest bardzo duże, ale jadąc z jednego osiedla na drugie, trafia się niejednokrotnie na osobę, która była wcześniej, że tak powiem, poddana naszej interwencji i propozycji mandatu, wniosku o ukaranie, ewentualnie pouczenia. Znajomi opowiadali, że się spotkali z takimi ludźmi w sklepie. Były też przypadki, że dochodziło do utarczek słownych później z tym ukaranym, a z tym policjantem będącym w sklepie, co się o nim sądzi. Także obraz tej naszej służby, służby maseczkowej został spaczony pogonią za wynikami, pogonią za mandatami. Na drugi plan zeszły inne wykroczenia, zeszło picie, zeszło drobne zachowania chuligańskie. Nie mówię, że nikt z nas tego nie zwracał uwagi, aczkolwiek było to bardziej już nastawione na maseczki, których, no mówiąc brzydko, zawsze było mało. Statystyka tak, słupki do góry, czym słupek wyższy, tym fajniejszy, ale jak już słupek był u góry, no to trzeba było ten słupek ciągnąć tak, z tej pozycji górnej jak najdłużej. Jak słupek spadał, no to znowu było źle, że spadł, więc kolejna dniówka to co? Znowu gonitwa, znowu szukanie, znowu chodzenie po sklepach, znowu podjeżdżanie, znowu patrzenie i znowu ganianie za mandatami. Także kolejna służba minęła, kolejne maseczki ujawnione, kolejne mandaty nałożone. I tak się zakończyły kolejne 8-godzinne jeżdżenie po mieście radiowozem.